Witamy serdecznie w teleturnieju. Pamiętasz, kiedyś były taki na Polsacie, że wybierasz bramkę, nie? I można coś wygrać albo przegrać. To stań tutaj, o, gdzie ja stoję. Chodź tu do mnie.
Kurde, żarty.
Przedstaw się, ale spójrz się na mnie tutaj. Przedstaw się ładnie.
Dzień dobry, jestem Nuclear Survivor.
Aha. No dobra. Teraz tak, w dwóch drzwiach jest ząg, a w jednym jest skrzynka z detonatorem. Wybierz, które drzwi wybierasz. To jest jeden.
A nie, to ja mam triki.
Ej, nie, ej, ej! Nie możesz.
Dobra, dobra, dobra.
Stawaj tutaj. Wybieraj.
Też.
Te? Dobra, uwaga, ja podchodzę i otwieram. Ząg! <laughs> To był ząg, kurwa.
To
<laughs>
Zajmij się.
jestem w ryj.
Ej, czyli ten, co był wcześniej, to nie ty? To ci zrobię przyspieszony taki ząg.
Nie!
To on.
No ząga złapał, wybrał. Złą bramkę wybrałeś.
Dobra.
Nie
Ale ja wiedziałem, na którą się patrzyłeś.
Chodź tam. Dobra, jesteś na YouTubie. Chodź do naszej bazy.
A pa jakiś zdziwiony ty. Ne, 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 ne.
Chodź do naszej bazy.
Zniknął, dobra, dobra. Dobra, moi drodzy, kolega tam coś buduje. Ja postanowiłem tu troszeczkę pokampić, posnajpić, a nuż widelec kogoś się wyciągnie, kogoś uda się zabić, chociaż... Zaraz, zaraz. Zdecydowanie chyba coś tam słyszałem. No dobra, jak ktoś się wychyli... O, królik. Pyk. Króliczek nie żyje. Hehe. Jak ktoś się wychyli i coś zacznie się dziać, to ja włączę nagrywanie. A nie, jeszcze chciałem wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za waszą aktywność, jak ja zadaję jakieś pytanie i pytam się, czy na przykład jak ostatnio, jak usunąć ten zapisany dom i tak dalej, to bardzo dziękuję wam za tak liczne odpowiedzi i za zaangażowanie. To jest naprawdę miłe.
Bardoszuk, jesteś tu?
To tam jest. To totem, czy co?
Bardoszuk, chodź.
Czekaj, czekaj, bo ja tutaj coś nagrywam. O, tam idą jacyś ludzie. Nie udało się ustrzelić. Nie wiem, czy teraz się udało. No niestety, chyba przegapiłem troszeczkę tych ludzi. Schowam się, no bo prawdopodobnie gdzieś się ukryli i zerkają sobie prawo, lewo. Zobaczymy sobie z M-ki, może lepiej będzie, bo to jednak będzie broń szybciej strzelna. No nie widzę już ich chyba tam. Czy gdzieś są? Nie, nie ma ich chyba. A, puszczę jakąś tam seryjkę po tych krzakach. Może ktoś tam będzie siedział.
No i teraz to na pewno hałasu już narobiłem. No to ktoś się powinien wychylić, a tutaj nikt. Tam w ogóle tych dwóch gdzieś poleciało w tamtym kierunku. Nie wiem, chyba nic z tego nie będzie, nikt nie podejmie rękawic i się nie poszczela ze mną, chociaż może ja bym wolał zginąć właśnie w domu. Przyznam wam szczerze, dlatego że jak sami widzicie, mam przestępcę. No i na pewno posypią się ze mnie itemy jak z tyłka słonia, wiecie co. Ale nikt nie podejmuje rękawic, no to chyba jednak będę musiał się wybrać na te hangary i zaryzykować utratą, no bo przecież nie będę wam puszczał budowania, prawda? No to tak zrobię. Gdzieś sobie pójdę chyba. Nie wiem, czy to jeszcze będzie w tym odcinku, czy w następnym, ale jeszcze raz serdecznie wam bardzo, moi drodzy przyjaciele, dziękuję. I dziękuję za tą aktywność, bo to jest takie ważne, to tak znaczy, że jednak ktoś to ogląda, słucha. Tam to wygląda jak nie wiem, co to jest w ogóle. Czy ja mogę? Jakiś mega lag chyba jest, bo dobra, no właśnie. Był jakiś lag, co to. To chyba totem jest albo coś takiego. No nie ma niestety nikogo. To ja idę się przygotuję, moi drodzy, i wyruszam sobie. No to dawaj.
Drodzy widzowie, Bardoszuka, ja mogę się nie przywitać, no pożegnać, bo może mi wywalić neta, bo mam ostatnio problemy.
Tak. Tak to jest, jak się kradnie neta od sąsiada. Dobra, ja lecę. I tak oto, moi drodzy, zostałem zabity na tych hangarach, ale postanawiam, że chyba tam wrócę, bo oni są tam na pewno, tam się troszeczkę leją wszyscy. Postanowiłem, że też kogoś zabiję, tylko jeszcze nie wiem kogo. Jakiś point, no point też może się przydać, a ja w ogóle tam ktoś biega z tamtych domów. To chyba też ktoś, kto zginął, bo jak widzimy tu co i rusz ktoś ginie. Niektórzy to są ruskie. Tylko że nie mam pojęcia, którzy to są ruskie, a którzy nie. Ja mogę zostawić tą kurtkę czerwoną, bo będę bardziej widoczny. Nie widzę nikogo niestety. Albo istety, no nie wiem. Ale nikogo nie widzę, ale biegnę, zobaczę, może ktoś coś zostawił, chociaż kurde, przyznam wam się szczerze, że... No i już słychać strzały.
Tylko skąd te strzały padają? Chyba gdzieś stąd, nie? Dobra, tam biegną świnki. Tutaj króliczek troszeczkę. A jest tam ktoś, widzę. Dobra. No i chuj, zabił mnie! Idź na chuj, ty paszą w pizdu! A kto to mnie zabił w ogóle? NQ jakiś, nie wiem, czy to jest Polak, czy nie. Ale tak to bywa, moi drodzy, czas kończyć ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie. Jednego zabiłem, drugiego można powiedzieć prawie. Także trzymajcie się, hej. Moi drodzy, wszedłem sobie na jakiś dziwny serwer. Aber, coś tam, nie pamiętam. Ale to jest na oficjalnych i są jakieś kity i wpisałem se kit, ktoś mnie zabił, właśnie ten koleś, który jest tam. No właśnie ten koleś, dokładnie ten koleś, a ja nawet nie mam co mu zrobić, ale idę mu powiedzieć, dlaczego to zrobił. No bo jest niedobry i zabrał mi wszystkie rzeczy. Hey, my friend. Hey, mate. No kurwa, żebym miał kamienie jakiś i ten, to mógł mu jebnąć, nie? Znaczy, bo on się nie rusza. Zaraz, może coś się uda uzbierać. Krzemienną siekierkę, to już bym mógł go zabić. I chyba będę mógł sobie zrobić, tak czy nie? Zaraz zobaczymy. Robimy krzemienną siekierkę. Ciach, tak jest, mogę mu go zabić. I... Nie no, nie biegnę z niczym, biegnę sobie tak. Może mnie nie zauważy. A jeżeli on mnie zabił, a wydaje mi się, że on, no to powinno coś wypaść, nic nie wypadło. Die, bitch! Hehehehe. Ło. Moi drodzy, coś tam się dzieje. Don't shoot, I'm friendly, don't shoot, please. Please don't shoot. Please, my friend. I am good friend.
So hungry.
I am very good. I don't have anything. I am fresh. You fucking can't.
Bitch. Bitch. Co za chuj. Powiem wam, że postanowiłem sobie polatać tutaj trochę i zobaczyć, czy można na przykład spotkać kogoś, kto nie będzie od razu strzelał, tylko sobie porozmawia. Chociaż wiem, że część z was pewnie by mi zarzuciła, że przecież jak ja mam broń, to sam strzelam. No i pewnie bym tak robił, ale szukam kogoś, kto będzie może bardziej miły niż ja, bardziej towarzyski, co raczej jest wątpliwe, no ale zobaczymy. Co ja bym sobie zrobił? Ja bym sobie zrobił uzbrojenie włócznie. Tak, na wszelki wypadek, jeżeli by trzeba było rzucić w kogoś. O! No już jakaś szmata strzela. Ej, stop! Zobaczymy. Stop! Why? Daj bić! <laughs> Hehe, i udało się, i udało się jakiegoś papiego walnąć. Przepraszam, że nic nie mówiłem, ale skupiałem się bardziej na tym, żeby nie zginąć po prostu. Dobra, spierniczamy stąd. On ma, mam totem. Tak, zostawił mi totem. Może uda mi się gdzieś tam dojść i założyć jakąś mini bazę, bo do cooldowna, do startera, gdzie będę mógł zrobić sobie bazę, bo tutaj teleport też jest na oficjalnym, to właśnie jest ten serwer. Zapomniałem, jak się nazywa, kurde, jakie wielkie bazy. Znaczy w sumie nie są jakieś tak przesadnie wysokie, tylko szerokie, co uważam jest lepsze niż wysokie, bo wysokie bazy to powodują jednak straszne lagi. Moi drodzy, ja będę szukał jakiegoś bezpiecznego miejsca, gdzie będę mógł się schować i prawdopodobnie się na chwilę wyloguję, bo muszę poskładać odcinek na jutro dla was, żebyście mieli.
Tam był ten, ale ja chyba nie potrzebuję tego, bo chciałem workbench wziąć, bo skoro mam już na przykład młotek, to mogę wziąć, ale nie potrzebuję. Także ja chyba zacznę grać na tym serwerze, bo na tamtym to się chyba strasznie dużo dzieje. Jak ja wchodzę raz tam na raz dziennie, no to zawsze się budzę w jakichś dziwnych miejscach, więc chyba raczej zacznę tutaj grać, może ktoś do mnie dołączy, ale taka ciekawostka, ja wam nie podam, jaki to serwer, jak gdzieś tam zobaczycie albo znajdziecie i dołączycie, to wtedy dołączycie, a jak nie, to po prostu nie dołączycie, bo nie będziecie wiedzieli i prosiłbym również, żeby w komentarzach nie podawać nikomu, niech każdy sam spróbuje znaleźć ten serwer. Tyle uwag podałem i tyle możliwości, że to naprawdę nie będzie trudne. Dobra, ja będę się chował tutaj w krzakach, moi drodzy, a was chciałem pożegnać. No, trzymajcie się ciepło, hej. Witam was serdecznie, moi drodzy. Podobno dodali miasto, dlatego lecę właśnie to zobaczyć. A ja w poszukiwaniu nowego serwera, bo postanowiłem sobie, że jednak znajdę coś nowego i zacznę grać na nowym serwerze. Tam w sumie fajnie było, ale te plus 500 to... czy razy 200, przepraszam, to chyba troszeczkę za dużo, więc postanowiłem, że zagram na plus 25. No i że tak chyba będzie troszeczkę lepiej, będzie troszeczkę trudniej, będę troszeczkę więcej czasu poświęcał tej grze może. Teraz mam 3 dni wolnego, to pogram sobie dłużej, może uda się coś zbudować. No i oczywiście chciałem bardzo wam pokazać te nowe miasto. Te nowe miasto tak bardzo chcę wam pokazać, że właśnie idę i chyba idę tam. Szkoda, że na tym serwerze nie ma nie można stakować. Tak fajnie by było, jakby się stakowało, ale niestety nie można. Kit daje, no nie za dużo tak naprawdę, nie oszukujmy się, bo no bo co, tylko siekierka i kilof, nie ma broni na początku, także nie dzieje się jakoś tam za ostro. A ja podążam w kierunku sprawdzenia tego nowego miasta, bo chciałem wam bardzo, bardzo to pokazać i będziemy sobie zwiedzać te nowe miasto. Także włączę nagrywanie, jak tam dojdę. Porozmawiałem sobie tutaj z jednym graczem, który jest Soren i nazywa się Soren, dlatego postanowiłem się teleportować do niego. Wysłałem mu requesta, on napisał znaki zapytania, ale przyjął. Przyjął, także za 15 minut teleportujemy się do kolegi i
No siema.
Siemanko, cześć, jak się nazywasz?
Adrian?
Ej, a co dzisiaj wipe był?
Właśnie nie wiem.
Ej, a co, no, nowe te miasto jest?
No chodź, pokażę ci.
To chodź. I idę sobie z moim Ej, nie masz nic przeciwko, że będziesz na odcinku, nie?
Nie, spoko.
No, idziemy zobaczyć te nowe miasto, które podobno jest fajne.
No jak widzisz, dali miasto.
Ej, ale ja nie widzę gdzie.
No to jest to całe miasto. To jest oni... Typek właśnie przed chwilą był i wszystko sobie przejął. To tutaj, to tutaj i tamtą wielką bazę. No tam to wszystko zostawię, to sobie sam przejąłem. No i miał teraz znowu.
Ale to co, to było tutaj już?
No tak.
A może to nie jest żadne miasto, może ktoś tutaj tak wybudował to?
Wątpię.
Ej, no weź, to nie to. Ja myślę, że to czyjaś baza, wiesz?
Nie wiem. No tak wszystko zostawił tutaj?
No, bo myślał, że może nie wejdziemy. No chuj tam, jak radne.
<laughs>
<laughs> Ej, to chyba jednak nie ma nowego miasta.
No też może podjebałem trochę.
Dobra, moi drodzy, ja sobie zrobię łuki i tak dalej, a ten to chyba jednak nie ma nowego miasta. Coś mnie oszukał ten chłopak. <laughs> Halo, halo, mam problem straszny z bursztynami, ale mój kolega powiedział, że mi chętnie pomoże. Zapytałem się go, czy może się do mnie tepnąć, on się do mnie tepa i pomoże mi i będziemy mogli zacząć budować domek. Jak widzicie, dostałem od niego totem, mam totem. No i tyle. I zaraz kolega przyjdzie i będę mógł zacząć wreszcie coś robić, bo powiem wam szczerze, że już mam sporo materiału. O, siema, ty. O, dziękuję ci.
Proszę. No tak temu typowi ze skrzynki podjebałem.
<laughs> Ja już będę mógł zacząć się budować, bo już wszystko mam, tylko nie mogę tych bursztynów znaleźć. Ja...
No też
No, no, mów.
próbowałem poszukać, no patrzę, takie coś tam było. Wbijam, patrzę, o, bursztyn.
<laughs> Ale mnie zmyliłeś, stary, z tym, ja już myślałem, że to jest naprawdę miasto, już tam wstęp nagrywam, że pokażę miasto. <laughs>
<laughs> Taki pierwszy będziesz, tak? Nie, nie. No myślałem, że po prostu miasto, bo takie coś, nie wiem. Myślałem, że wipe czy coś, nie wiem.
Ja myślę, że cię zmyliły chyba te dachy, co nie?
Tak, trochę tak. Te dachy, no.
A to rampy są, wiesz, czy coś tam.
Aha.
No, ja tutaj będę mieszkał jak coś.
Kurde, muszę się tepnąć na zimę, mam 5 minut.
Co?
Muszę się tepnąć na 5... Na zimę, a mam czekać teraz 5 minut jeszcze.
O kurde, to możesz zobaczyć, jak będę się budował.
Dobra.